Kiedyś taki moment przyjdzie, w którym poczujemy, że jesteśmy silniejsi już od tego wszystkiego, co się stało. Od tego bólu, od tych łez, od cierpienia, od przeszłości swojej. Kiedyś sprawimy, że dzień dzisiejszy będzie ważniejszy od tego, którego już nie ma. Od tych dni, które gdzieś odeszły. Od tych dni, które tak długo z nami szły, obok nas, w naszej głowie, w naszym sercu. I nie chciały odejść. I nas trzymały. Ale przez to wszystko, że one nas tak mocno trzymały, że nas tak chciały zatrzymać, że nas tak bardzo raniły, że były tak bardzo długo, to właśnie te trudne dni sprawiły, że my staliśmy się silniejsi. Że my zrozumieliśmy, gdzie chcemy iść. Że my zrozumieliśmy, że my chcemy iść przede wszystkim, że my już się nie boimy ruszyć. I taki dzień przyjdzie, w którym będziemy silniejsi od tego, co nas trzyma. Będziemy odważniejsi od tego, co nas zatrzymuje. Będziemy widzieć więcej od tego wszystkiego, co nam dzisiaj to zasłania. Taki dzień przyjdzie. Ale dzisiaj jest dzień, żeby właśnie spróbować jeszcze raz. Żeby odważyć się na tą próbę. Bo próba jest naszym zwycięstwem. Nigdy się nie poddawaj. Razem damy radę. Boom.